Dzień dobry. Projekt Wiadomości z kwantowej rzeczywistości powstał dosłownie przed chwilą. Przez jakiś czas tworzyła się czołówka i oto spotykamy się po raz pierwszy w tej przestrzeni Kasia Świstelnicka i Piotr Kaliński. W kwantowej przestrzeni jesteśmy gdzieś na wspólnych łączach. Ten projekt jest to e, takie zamierzenie, w ramach którego raz w tygodniu, a może częściej, chcielibyśmy się z Wami spotykać, aby przekazać parę wspierających słów w odniesieniu do tego, co dzieje się teraz, co dzieje się z nami i jak przekierowywać uwagę, aby było nam dobrze w tej zmianie. Jak również projekt ten służy temu, aby raz w tygodniu, na początku tygodnia, przedstawiać Wam możliwości kwantowych spotkań warsztatowych w ramach Instytutu Świadomości Kwantowej. Tak więc dzisiejszym tematem jest dobro. Dobro, bo w natłoku codziennych zajęć i wydarzeń, które dzieją się naokoło, łatwo o tym dobru zapomnieć. Tymczasem przecież to my jesteśmy kreatorami rzeczywistości i jak my zapomnimy o tym, że dobro istnieje, to ono skurczy się i zniknie. Na co dzień więc zauważajmy dobro wokół siebie, dobrych ludzi, przede wszystkim dobrych ludzi, <clears throat> którzy działają właśnie z tej przestrzeni dobra, wiedząc o tym, czyli robiąc to świadomie lub nie wiedząc o tym, ale będąc dobrymi ludźmi, pomagającymi, wspomagającymi uśmiechem, mową, uczynkiem, myślą. I to jest bardzo ważne, abyśmy takich ludzi wokół siebie dostrzegali, bo oni są, nawet jeżeli wydaje nam się, że dobro zanika. Ale w sumie każdy z nas jest dobry. Tak więc uprzytomnijmy sobie, że i my mamy ogromne pokłady dobra w sobie, że i my możemy pomagać innym właśnie nawet tym uśmiechem czy dobrym słowem, a, a nawet konkretnym działaniem. Aczkolwiek przede wszystkim bądźmy dobrzy dla siebie, dlatego że w trudnych czasach zawsze musimy zadbać najpierw o siebie, abyśmy mogli czynić to dobro i <laughs> siać dalej miłość. Więc bądź dla siebie dobry oznacza, pamiętaj o tym, żeby być w harmonii, żeby Spotykać się z naturą, iść do natury, chociaż raz dziennie na jakiś czas, aby dobrze się odżywiać, dużo pić, mieć czas na zharmonizowanie siebie, mieć czas dla rodziny, mieć czas dla, dla innych. Da się to zrobić, ponieważ w kwantowej przestrzeni czas nie istnieje i daje się rozciągać, nawet jeżeli naszą wymówką jest tak zwany brak czasu. Dopiero wtedy dobro będzie się poszerzać, ponieważ to my kreujemy rzeczywistość. I kiedy my będziemy dostrzegać wokół siebie dobro i będziemy dobrymi ludźmi, to to dobro zacznie się poszerzać i łączyć z innym, innymi źródłami dobra na ziemi. I dobro wówczas stanie się naszą wspólną rzeczywistością, podobnie jak oczywiście inne aspekty e, rzeczywistości ludzkiej. Tak więc patrzmy nie tylko trójwymiarowym wzrokiem na to, co dzieje się wokół, nie oglądajmy wiadomości i innych przekazów mainstreamowych mediów, bądźmy uważni i zwracajmy uwagę na dobro. To jest bardzo, bardzo ważne. I to jest na-, nasz przekaz na dziś. W kwantowej rzeczywistości Instytutu Świadomości Kwantowej proponujemy, oferujemy Wam różne spotkania warsztatowe i nie tylko. Są to zarówno oferty bezpłatne, jak i odpłatne. Bezpłatne znajdziecie na naszym kanale YouTube Instytutu Świadomości Kwantowej. Są to medytacje, spotkania i webinary. Medytacje na przykład takie jak aktywacja trzeciego oka, ostatnie bezpłatne spotkanie Kwantowej Szkoły Duchowej, a w nim trzy medytacje najnowsze, czyli przejście na nową ziemię, dzieci słońca, podziękowanie dla pracowników światła. Jest również na przykład webinar taki, który nosi tytuł Dzieci indygo i Dzieci kryształowe. Pierwsza część jest bezpłatna. I oczywiście dużo więcej medytacji, spotkań z Wami na różne tematy i takich różnych wykładów. Odpłatnie oferujemy w tym tygodniu kurs, który zaczyna się w środę. Jest to kurs kryształowej, Przebudzenie kryształowej Atlantydy. Dlaczego akurat Atlantydy? Dlatego, że ludzkość podąża Po określonej linii czasu, którą sobie wybrała świadomością i wydaje się nam, że idziemy do przodu. Tymczasem my idziemy po spirali czasu i właśnie wracamy do rzeczywistości, którą już znamy, której zapis jest w każdej komórce naszego ciała. Jest to Atlantyda i Lemuria, ponieważ tych dwóch rzeczywistości pięciowymiarowych dotykamy na tym warsztacie. I wiem oczywiście, że Atlantyda była dychotomią dobra i zła, ponieważ my chcemy obudzić w sobie dobro i podążać za tym dobrem, łączymy się z dobrem, bardzo wysoką, wysoko rozwiniętą duchowością na Atlantydzie, dużo wyżej rozwiniętą niż obecnie w trójwymiarowej rzeczywistości ma to miejsce teraz. Tak więc chcemy połączyć się z duchowością Atlantydy po to, aby ponownie znaleźć się w miejscu takim, z którego możemy wykreować nową rzeczywistość, aby nasza obecna cywilizacja nie zginęła, a jesteśmy bardzo <laughs> blisko ostatecznego rozwiązania i albo wybierzemy dobro, albo zapadniemy się, tak jak wówczas zrobiliśmy to razem z całą Atlantydą kilkanaście tysięcy lat wcześniej. Ten kurs, jak już wspomniałam, jest odpłatny i od razu, od pierwszego spotkania wchodzimy do pięciowymiarowej rzeczywistości, a każdy uczestnik jest prowadzony indywidualnie. I nie trzeba mieć żadnych wcześniej kursów, wystarczy, że poczujesz w sercu, że ten kurs jest dla ciebie. Serdecznie zapraszam. Z kolei we wtorek odbywa się siedemnaste spotkanie w ramach projektu online Kwantowej Szkoły Duchowej. Jest to, jest to zaplanowanych jak na razie dwadzieścia spotkań, z których y, tematyka, y, w, w ramach których y, była różna tematyka. Jutro y, mamy spotkanie, czyli właśnie we wtorek, mamy spotkanie pod tytułem Aktywacja nowych kodów światła. Poprzednie spotkania to były zarówno wykłady, jak i ćwiczenia, również z procesami pokazowymi. Narzędzia są autorskie, kwantowe, przychodzą z pola. Mamy tam medytacje, procesy dla uczestników, przeprowadzane z uczestnikami. No i jak już wspomniałam, dużo nowych narzędzi. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany uczestnictwem w tym projekcie, to serdecznie zapraszam do grupy na Facebooku, która nazywa się Kwantowa Szkoła Duchowa, grupa dyskusyjna. I tam podajemy tematy tych spotkań i oczywiście szczegóły, w jaki sposób się można zapisać. Zapraszam na to spotkanie.
Przykładem takiego spotkania jest właśnie nagranie na kanale naszym na YouTubie. Jest to szesnaste spotkanie Kwantowej Szkoły Duchowej, właśnie udostępnione bezpłatnie pod tytułem Nowa Ziemia i Dzieci Słońca. Można sobie zobaczyć, w jaki sposób między innymi prowadzimy te spotkania, bo niektóre, jak już wspomniałam, są sensu stricte warsztatowe. To jest ten tydzień. W tym tygodniu można również dołączyć do takiej webinarowej formuły interaktywnych platform transformacji. Ten kurs oferujemy w trzech formach. Stacjonarnej, online na żywo i webinar. Webinar trwa szesnaście godzin, <laughs> więc jest to dostęp na dwa tygodnie na Facebooku do właściwie można powiedzieć ośmiu webinarowych spotkań dwugodzinnych, prawie dwugodzinnych, gdzie słuchacie wykładów prowadzących poprzez platformy i robicie ćwiczenia, ćwiczenia z muzyką solfeżową. I ta forma jest najtańsza, bo podam przykładowe ceny. Kurs stacjonarny Platform Transformacji trzydniowy, który teraz się nie odbywa, kosztuje dziewięćset sześćdziesiąt złotych i oferuje najwięcej opcji, najwięcej ćwiczeń na przykład. A forma online na żywo, gdzie mamy interakcję z uczestnikami, kosztuje sześćset czterdzieści dziewięć złotych, czyli już jest o trzydzieści procent tańsza. Obecnie y, nie mamy teraz terminu, będzie za, za chwileczkę podany pewnie taki termin, myślę, że może koniec lutego, ma, marzec. Stale aktualizowane informacje i najnowsze, bo wciąż się pojawiają nowe, odkodowują się nowe informacje, ponieważ warsztat jest oparty na przekazie i ten przekaz jest stale aktualizowany. I forma webinarowa, nagrania z poprzednich edycji, gdzie są wykłady i ćwiczenia, <clears throat> z, również bardzo atrakcyjna forma, a przede wszystkim cenowo, ponieważ ona kosztuje tylko trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wszystkie szczegóły oczywiście otrzymacie, kiedy do nas napiszecie albo zadzwonicie. Czym jest ten kurs? Najwięcej informacji o tym kursie, jaki zakres tematyczny obejmuje, zarówno webinar, jak i online na żywo, jak i stacjonarny, na specjalnej stronie platformy myślnik online kropka com. Oprócz te-, tego w tym tygodniu Można skorzystać również z webinaru. Druga część dzieci kryształowych i indygo. Praktyczne propozycje pracy z takimi dziećmi, jak i również co zrobić, robić ze sobą, bo przecież są też dorosłe dzieci indygo i, i dzieci kryształowe, i to wcale nie mało. Dzieci gwiezdne, dzieci nowej ziemi. Druga część jest również dostępna i to jest też forma odpłatna. W tym tygodniu to są chyba wszystkie nasze propozycje. Serdecznie zapraszam do kolejnego spotkania, na którym przedstawię znowu propozycję na następny tydzień z kwantowej rzeczywistości Instytutu Świadomości Kwantowej, jak również um, przekażę kolejnych kilka wspierających słów. Trzymajcie się. Pozdrawiam.